Spadochroniarz ze studia Wrocław.
Powiedziała, że ją go nie zna. Nie miała pojęcia, kto to jest.
Za chwilę program Weekend Weekend.
O co chodzi? Zaproponowano mi wspaniałą pracę. Cudownie.
A język jakiś pan zna? Nie, a słabo tego, jak się nazywa?
Został ambasadorem
Francuski.
Dobra, siadaj, Azja.
To jest tak, czy umie pani po francusku? Owszem, ale jestem bardzo nieśmiała.
O, a teraz Azja będzie. Gdzie mam patrzeć?
Zawsze wiedzieć, że
Nigdzie na oko.
No.
Mniej więcej po prostu, wiesz, to jest szeroki kąt, to w odległości to ludzi.
Powiedział
Nosek pana instruktora. Brody nie będziemy podrabiał, będzie siwa. Tutaj zostało w tym, w szczelinie.
A nie jest to szczelina wiatrowa.
Tak?
Okej.
Okej, dobra, jak się to wyłącza.
Może już czas, żebyś się ustatkowała.
To tu dostaniesz ekskluzyw, w wersji ekskluzyw z podkładem.
Dobry mąż to zawsze dobry. Jestem już zmara. Przyznaję, że Izabela nie jest najłatwiejszą kobietą. Uwielbiam ją bardzo i że podatkuje jeszcze jak kelnerka. Uwierz, wiem, ale kiedy na nią patrzę, zawsze myślę o nim. Julian znalazł jej odziedziczył po Williamie dar ulepszania wszystkiego. Proszę, Xavier. Po chwili, gdy nauczył się chodzić, absolutnie amerykański.
Azja, zawsze chciał być Zobacz się.
Wszystkiego, Niczego się nie boi.
A tam jest
Uwielbiałem spędzać czas ze
Chłopie, spoko ludzi, tak trzymać.
A gdyby
Wygląda się super.
Karina!
Ja muszę podrzucać nadajniki.
No to do majtek mam włożyć.
Nie, no to tam z tyłu podrzucam, no nie ma.
Ja do środka sobie
Trudno.
Poczekaj, jak ci dam tutaj będzie leciało w majty, będzie dalej leciało, nie?
Kieszonkę wziąć. A czekaj, ja mam kieszonkę.
Masz? No to dawaj, masz kieszonkę. No i świetnie, no i bomba. Aha, czekaj, to trzeba, ja włączyłem jeszcze.
A to co?
To jest kamera.
No.
Mówił, że miał krótsze filmy, gdybyśmy wiedzieli wcześniej, to można było pokazać.
Na przykład naszą czwóreczkę, ale akurat nie mam na tej kasecie.
A, no szkoda.
No, żałuję bardzo.
Następnym razem.
Dobra. To ja sobie swoje założę, to? Już, Marek, tam jest, zaraz, tak. Nie, spokojnie, zakładaj. Pan Jacek.
Wcisnąć i nagrywa. Po otwarciu spadochronu już nie trzeba filmować. Bo to...
Ale przecież spodochroniarze trwają tak długo, jak długo mamy pomysł na to, żeby odpoczywać, czyli przynajmniej w takim małym wymiarze mogą trwać przez cały rok, choćby w weekendy. Dzisiaj chcemy Państwu pokazać, co można podczas takich weekendów robić. Są takie dyscypliny sportu, są takie dyscypliny ludzkiej aktywności, która naprawdę świetnie może być uprawiana albo bardzo wyczynowo, albo zupełnie rekreacyjnie. Z nami jest nasz ekspert dr Jerzy Sokołowski, ortopeda. Uprawiając sport, no, zdarzają się kontuzje. W związku z czym mają Państwo teraz fantastyczną okazję. Klei się podeszwa, coś się stanie i ja się rozwalę, to ja mam iść do kogoś, nie?
Jest full i coś takiego. Jest coś takiego.
Natomiast wiesz, facet, to jest poważna sprawa jednak skoki, nie?
To jest spadochron, to jest taki Mercedes wśród spadochronu, powiedzmy sobie, nie?
No to rozumiem, tylko wiesz, jak to się kupuje, nie? Czy to w internecie, w internecie każdy może zobaczyć, że czoło, nie? Zepsułeś majtek.
Ale normalnie.
Obniż smugi.
O, masz pan pilot?
No, życzę się pilotom tego, żeby było tyle lądowań, ile startów, natomiast czy spadochroniarzom życzy się tego samego? No chyba nie, trzeba wystartować, a już o własnych siłach spaść na ziemię.
Życzę się zimnego piwa pod pechę.
No proszę, proszę. Małgosia, Karina i dwóch Jacków, Aeroklub Wrocławski, witamy bardzo serdecznie. Tak, ta dama w niebieskim kombinezonie to znana Państwu reporterka Faktów Małgosia Orzeł. To dla nas też duże zaskoczenie, że wybrałaś taki ekstremalny sport. Czyżby mało emocji masz jeżdżąc z kamerą?
Ale ja myślę, że to na zasadzie zupełnej odskoczni od tego, co robię na co dzień.
Karina, tylko dwie panie na Dolnym Śląsku, z tego co wiem, a w Polsce jeszcze chyba kilkanaście skacze. Dlaczego wybrałyście ten sport?
Się odskoczni.
Myślę, że ciekawość, chęć zobaczenia, sprawdzenia tego, co wydaje nam się fascynujące, a nie tylko bierne przyglądanie się temu z boku.
Na co jest fascynującego tam na górze? Kiedy stajecie na progu samolotu, nie wiem, na 3000 metrów i nagle.
Wolne spadanie przede wszystkim spadanie.
Jakie to uczucie?
Najfajniejsze to jest to, jak się stoi w ogóle to jest tak, startujemy sobie.
Mhm.
W miarę doświadczenie skoczkowe, bardzo taka dosyć luźna atmosfera, bo wszyscy się znamy, to jest dosyć hermetyczne środowisko.
Nie, przepraszam, tu też bym się czuł przyjemnie, bo wtedy, kiedy by coś się stało z samolotem, ale ja się praktykuję latać, proszę Państwa, jakby się coś stało samolotem, no to mam, nie miałbym coś takiego, proszę bardzo.
Ale ty, Marek, nie. To nie czułbyś się przyjemny.
Ja bym się nie bał, tak? Jak jadę, lecę pasażerskim, to nie mam spadochronu.
Nie, nie.
No dobrze, to jest luźna atmosfera i co dalej?
To jest luźna atmosfera, natomiast jak już wiemy, że za chwilę jak samolot osiąga tak zwany pułap, czyli wiemy, że za chwilę będzie trzeba stanąć w drzwiach i wyskoczyć, wtedy jest taka chwila skupienia, już nie ma żartów, nie ma śmiechu, no i każdy z nas staje w drzwiach i...
Panie instruktorze, bezpieczne to zajęcie? Pewnie powie pan oczywiście.
No i tak powiem. Zabawa jest bezpieczna, z tym, że jest to zabawa dla ludzi myślących, bo sprzęt już jest na tyle doskonały, technologia na tyle do przodu poszła, że w zasadzie prawdopodobieństwo, że nam się spadochron główny otworzy, jest stuprocentowe, ale człowiek może zawieść.
To jest spadochron główny, zapasowy, to wszystko w jednym.
To jest wszystko w jednym.
Nieprawdopodobne maleństwo.
Tak, na dole znajduje się spadochron główny. Tu jest spadochron zapasowy, to jest pokrowiec, tu się siedzę. Mam jeszcze automat, który otwiera mi spadochron zapasowy, gdybym nie jestem w stanie sam otworzyć.
Może się zdarzyć na przykład utrata świadomości.
Na przykład.
Skacze się często, no może nie tak często, ale to jest marzenie, skoczyć jak najwyżej. 5-6 tysięcy metrów, tam już jest głód tlenowy, skakaliście panowie.
Ale nie na 5000.
Ale to jest, tu właściwie chodzi bardziej o to, że może dojść do kolizji w wolnym spadaniu na przykład. Skoczek uderzy tak, i
Że dwóch skoczków może się zderzyć na przykład w powietrzu.
Chcecie mnie przekonać, że ten głód tlenowy, omdlenie tam na górze to w ogóle...
tam powoduje.
Ale nie ma czegoś takiego, Marek, z takiej wysokości, z jakiej my skaczemy. A ci, którzy skaczą z 5000, to robią tak. Przed wyskoczeniem z samolotu <gasps> i przez 45 sekund nie oddychają.
Tak było?
Proszę, żartuję.
Nie, a jak było?
Znaczy tak, od wysokości 4000 metrów może zaczyna brakować tlenu, ale jeżeli samolot zlatuje szybciutko na 5 km, nie jest to niebezpieczne.
Ty skakałeś 6, tak? Znaczy trochę więcej.
Tak, no przy 6000 to już się czuje ten głód tlenowy. Generalnie przepisy mówią o tym, żeby od 4000 używać aparatury tlenowej. Dość często spotyka się na pokładzie taką aparaturę w formie butli, którą skoczkowie sobie przekazują, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza i w zasadzie do 6000 można w ten sposób skakać, nie ma większych problemów.
Jak długo swobodnie się spada, zanim spadochron się Otworzy, myślę o tej ekstremalnej wysokości.
No z 4000 dobrą minutę, bez spadochronu.
Z 6?
A 6 no
Ze spadochronu.
No, przy 6000 myślę, że to jest w granicach około 1,5 minuty.
I po półtorej minuty otwiera się
To,
Otwieramy.
spadochron.
tak.
To ogromne szarpnięcie, duże przeciążenie.
Nie, już teraz nie.
To wszystko zależy od typu spadochronu, jaki się ma na plecach. Są takie spadochrony, które potwornie kopią i potem <laughs> są bóle kręgosłupa. Są takie, które się otwierają bardzo łagodnie, że otwarcie przypomina skok na bungee.
Czy ten, no to przepraszam, jak skok na bandzie przypomina, sobie widzę, jak tych śmiałków szarpie w górę.
Chuj w chuj na chuj i chuj to chuj.
się wychodzi tędy?
No, niesamowicie.